Jakie spółki i z jakich branż mogą zyskiwać na wartości po obniżce stóp procentowych przez Fed? O tym będę rozmawiał z Maksymilianem Kuchem, analitykiem rynku akcji w XTB. Dzień dobry, witam pana, panie Maksymilianie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czyli korekta stóp, obniżka stóp procentowych o 50 punktów bazowych. Jakie spółki będą wygrane na tej zmianie stóp procentowych?
Tak, więc tutaj uważam, że należy znowu skoncentrować się na spółkach technologicznych, patrząc chociażby na to, co działo się podczas obniżek związanych z pandemią. Wtedy spółki technologiczne rosły trochę z innych powodów, natomiast właśnie podstawą było to, że spółki technologiczne miały dostęp do taniego finansowania i przez to, że są dosyć, dosyć zwinne, operują na wysokich marżach, to mogły szybko zwiększać inwestycje, korzystając z tego taniego pieniądza. I uważam, że teraz sytuacja może się powtórzyć, natomiast właśnie spoglądałbym w trochę innym kierunku niż same spółki technologiczne, bo wiadomo, spółki technologiczne mogą rosnąć, natomiast już tutaj czasami pojawiają się obawy o to, czy nie są zbyt drogie. Bardziej koncentrowałbym się na segmentach naokoło trochę spółek technologicznych, czyli tych, które będą obsługiwać je. Powiedzmy sobie, że na ten moment trochę moda na sztuczną inteligencję przygasa. Nie uważam, żeby to był koniecznie scenariusz, który się zrealizuje. Wręcz przeciwnie, uważam, że większość firm w średnim lub długim terminie będzie korzystała z jakiejś formy narzędzia sztucznej inteligencji, jeśli nie w całości, to chociażby w części do niektórych zadań. I właśnie wraz ze wzrostem popytu na sztuczną inteligencję wzrośnie popyt na centra danych, będzie potrzeba budowania większych centrów danych, bardziej wydajnych i też bardziej ekologicznych, bo jednak nie ma co się oszukiwać. Tutaj centra danych są jednymi z najbardziej energochłonnych, jedną z najbardziej energochłonnych branż i właśnie rozwiązaniem i dla centrów danych, i trochę też dla planety jest szukanie po prostu alternatywnych form energii.
Czyli bardziej pan myśli o OZE czy o elektrowniach jądrowych?
Tutaj różne są podejścia, trochę to zależy od dostępności dla danej firmy, terenu, miejsca, kraju. Rzeczywiście w niektórych państwach pewnie lepszym rozwiązaniem będzie OZE, a w niektórych państwach lepszym rozwiązaniem będą właśnie elektrownie atomowe. Niedawno chociażby Oracle zaprezentowało swój pomysł na centrum danych który ma mieć 1 gigawatt i właśnie ma być zasilane trzema SMR-ami, czyli małymi elektrowniami jądrowymi. Rozwiązanie to właśnie ma na celu trochę uniezależnienie się od dostaw energii, jakichś zmiennych cen. Po prostu ma być to zasilane przez ich własną elektrownię. I inną ciekawą branżą, niekoniecznie wprost związaną z tutaj energią nuklearną, lecz pośrednio mogącą zyskać na zwiększającym się popycie zarówno na centra danych, jak i właśnie na zwiększających potrzebach nuklearnych. Ja bym wskazał spółki związane pośrednio lub bezpośrednio z wodą, czy to przetwarzanie, dystrybucja, desalinacja. Te wszystkie firmy obsługujące tą część łańcucha dostaw, czy to dla centrów danych, czy właśnie dla elektrowni jądrowych, związaną, ja bym to określił z chłodzeniem, to uważam, że te spółki mają dosyć duży potencjał wzrostowy. Jest to na razie temat nie do końca zgłębiony, bo ten popyt nie jest aż taki duży i głównie te spółki na razie zarabiają na takim standardowym dystrybuowaniu wody, które chociażby znamy ze swoich domów, lecz w przyszłości mogą swój biznes bardziej opierać właśnie na centrach danych lub na energetyce atomowej.
Jakie może być w takim razie spojrzenie na te trendy, tendencje tych, którzy inwestują długoterminowo?
Właśnie długoterminowo wydaje mi się, że jednym z wygranych będzie sztuczna inteligencja i w zasadzie zastosowanie sztucznej inteligencji w większości, jeśli nie we wszystkich branżach. I co za tym idzie, spółki, które trochę skorzystają jako taka pochodna na wzroście sztucznej inteligencji, czyli chociażby centra danych, które będą musiały obsłużyć zwiększony popyt. Co za tym idzie, spółki z sektora energetyki, tutaj odnawialne źródła energii pewnie będą na pierwszym planie na razie ze względu na to, że można szybciej takie odnawialne źródła energii postawić, można szybciej zacząć z tego korzystać, natomiast w dłuższym terminie firmom będzie się opłacało inwestować też w energetykę atomową. Taka raz postawiona elektrownia będzie im przynosiła zwroty przez dłuższy czas. I właśnie zarówno do obsługi tych centrów danych, do obsługi energetyki jądrowej, do chłodzenia tego będzie potrzebna po prostu woda. Bez tego na razie nie wymyślono lepszego rozwiązania na schłodzenie niż chłodzenie z wykorzystaniem wody w całości lub w części, więc tylko popyt na to będzie rósł, a na ten moment wydaje się, że takich terenów, gdzie jest dostępna naturalnie woda, zaczyna być coraz mniej i póki nie wymyślimy jakiejś nowej technologii chłodzenia lub właśnie nowej technologii pozyskiwania wody, to będzie trzeba ją po prostu oczyszczać, ochładzać i na nowo w takim cyrkularnym systemie stosować.
O tym, jakie branże i jakie firmy mogą najbardziej zyskać na obniżce stóp procentowych w wykonaniu Fed, rozmawiałem z Maksymilianem Kuchem, analitykiem rynku akcji w XTB. Dziękuję za rozmowę, panie Maksymilianie, i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.